Powiedz mi, które jest lepsze na obecną chwilę.
No na obecną chwilę lepsze jest eikhtyr, nie?
No, a jak będziemy bardziej się bawić w budowanie, to no, rąbanie drewna, bo to po prostu będzie szybsze i lepsze, i wygodniejsze.
No to czego? No w sumie nie wiem, z jakiego powodu myślałeś, że moc z kurwa starego dziada mi się spodoba.
Nie wiem, bo dużo, dużo.
Przecież rąbanie drewna jest kurwa useless.
<laughs> No nie, stary, bo takie budowy będziemy później odpierdalać, że to nam bardzo usprawni proces.
No. Dobra, ale ja myślałem, że to będzie jakaś moc, nie wiem, krwawienia czy coś, kurwa.
Nie, takie tutaj nie, to są bardziej takie moce usprawniające rozgrywkę mocno.
Aha, to nie ma żadnej mocy, która by zwiększała damage albo resisty, albo nic takiego nie ma?
Chyba na rezysty coś jest, ale tak to ci nie powiem też, bo nie walczyłem ze wszystkimi bossami.
Kurwa mać. A, ze wszystkimi nie walczyłeś.
No ja do końca gry nie dotarłem, kiedyś wspominałem o tym. Ja po prostu mam doświadczenie, jeśli chodzi o początkowy etap.
No tak. No dobra, mordeczkę, to tak swoją drogą, generalnie jak już zacząłeś nagrywać,
No, siemaneczko. Ja jestem Lucik.
to <clears throat> chcielibyśmy się przywitać. Witam serdecznie, moi drodzy, ja jestem Milosz, a tu z drugiej strony jest Lucik. Zaczynamy kolejny odcinek. Udało nam się pokonać drugiego bossa Czarnego Lasu, także mamy już dwa domainy zrobione, dwa alokacje są na spokojnie wymaksowane.
Jest, jest, jest.
To teraz będziemy pomału przygotować się do bagien, do wróżmienia na bagna właśnie, bo dostaliśmy od tego starcza taki klucz na mokradła, dokładnie coś takiego, nie? I teraz będziemy się do tych mokradeł przygotowywać, żebyśmy sobie dali radę w tych mokradłach, bo no to już będzie troszeczkę inny poziom, że tak powiem, rozgrywki, bo już się zbliżamy teraz już na trochę taki bardziej wymagający poziom i będziemy musieli się przygotować. W sumie tu jak Lucik stwierdził, że już jesteśmy gotowi, tylko musimy potki sobie powytwarzać na życie i na trucizny, także na razie się do tego przygotujemy, także no też mogliście obserwować, że w poprzednim odcinku mieliśmy sporo problemów z dotarciem do bossa, bo niestety jesteśmy tak chujowymi marynarzami, że się okazało, że zamiast bezpośrednio płynąć kurwa na wyspę, to żeśmy dwa razy w wyspę poszli i nas raz, że troll nas zabił, potem nas zabiła jakaś osa z innej równiny, a na trzecim razem udało nam się tego bossa pokonać, więc jak to się mówi, do trzech razy sztuka.
Jest. <laughs>
Także przy okazji znaleźliśmy panią sprzedawczynię, także od ubrań, także możemy sobie jakieś tam akcesoria pokupywać, ale raczej nie będziemy kupywać, bo bardziej zależy nam tutaj na stragarzu, który będzie miał przy sobie jakieś akcesoria na udźwig, żebyśmy tego udźwigu mieli więcej, także będziemy się rozglądać za takowym właśnie sprzedawcą gdzieś w drodze dalszej. A tutaj widzę, że lucik chodzi. Powiedz mi, mordo, co potrzebujesz? Ja może skoczę do lasu, ci tam poprzynoszę, coś potrzebujesz konkretnego?
Właśnie to jest to, że nasze przygotowania się opłaciły i mamy wszystkie składniki najważniejsze.
A, dobra, no to jak mamy wszystkie składniki najważniejsze to...
Tylko wiesz co, żeby usprawnić proces, bo zaraz się jeszcze prześpimy.
No.
I po prostu postawimy jeszcze jedną beczkę, żeby po prostu dwie potki, dwie te bazy naraz się przerabiały.
To co? No to zajebiście w takim razie. Ja nie mam co do powiedzenia, no ogólnie powiem szczerze, to ten mroczny las i sam boss nie był tak trudny jak ten jednogwiazdkowy troll, który nas zabił.
Może wyczytałeś nawet. No, podszedł do nas i łubudu.
Także no łubudu, bo też ja generalnie laga mózgu dostałem, bo nie umiem pływać łódką, a Lucik po prostu myślał czemu, że mu się gra zbugowała, bo z drugiej strony.
<laughs> Chodź. Nie, pomyliłem stronę łódki po prostu i było ciemno, nie byłem w stanie tego rozpoznać za bardzo.
No.
I oczywiście panika weszła w akcję i... No i dupa, no.
No niestety, takie tutaj weszła panika.
Okej, tak kadź fermentacyjna.
A, Brutal do nas w ogóle, zobacz, kurwa.
O, ja pierdzielę, no naprawdę ta gra nas kocha.
Co jest? O tutaj się stało, powiedzcie mi.
Nice.
Brutal se przyszedł tak o, pod nasz dom? Ciekawe.
Dlatego też póki się nam te brzeczki, to wszystko nam się robi, to stawiam po prostu z tamtej strony lasu mur.
Mhm.
I dlatego też po prostu... O kurde, szlachetnego drewna zużyłem. I też dlatego też po prostu sobie wezmę tutaj na zapas, może albo na razie sobie to odstawię na bok, kurde, bo jeszcze zginę i zgubię.
Bo ja bym tak chciał chociaż na te właśnie mokradła mieć ulepszony swój mieczek chociaż na trzecim levelu, żeby było to nam, żebym trochę tego damage'a tak coś tam robił. Dobra, tylko sobie sprawdzę szybko na
No nie ma problemu, jakby ogarnięcie brązu już nie sprawia nam problemu.
brązowy miecz. Nie, nie, brązu teraz nie, tylko bardziej właśnie mi o to chodzi, żebyśmy mieli właśnie dosyć dobrze się przygotowali na to, bo jednak tak jak powiedziałeś, no to już są mokradła, to już to troszeczkę nieznany biom, gdzie mnie nie było, także ja znowu wszystkiego będę musiał poznawać się, znowu się z tym wszystkim rozpoznać, co i jak, gdzie co jest. I no troszeczkę będzie tego chodzenia tam i też nie powiem, że po wczorajszym odcinku pewnie już wywnioskowaliście, że no nieźle, żeśmy w dupę dostali, a rage'a mieliśmy tak równie dużego jak ci wojownicy.
Głównie ty, no dobra.
No głównie ja, no bo nieraz mi mówiłeś, że ta gra jeszcze mnie zaskoczy w ten negatywny sposób, chociaż swoje plusy też ma, bo no wiecie,
<laughs> Wyzwanie.
jak na grę, która jest jednak, no powiedzmy, grą, która cały czas jest, powiedzmy, no może nie tak często aktualizowana, ale jakieś tam aktualizacje cały czas dostaje, cały czas ta gra się w jakimś stopniu zmienia. No to i tak powiem wam, że jest fajnie, bo mamy przynajmniej mamy taką trochę No, odskocznie od innych gier i też troszeczkę nie jest ta gra za łatwa, bo gramy jednak na poziomie normalnym, a zobaczcie, jak ta gra sprawia nam tu problemy. Jakbyśmy grali na jakimś hardzie albo jakimś, nie wiem, Immortalu, to byśmy kurwa pewnie <laughs> teraz wychodzili dopiero z łomki albo z łomek, kurde, do czarnego lasu, nie wiem, no generalnie.
No można sobie tutaj na trudny poziom walk ustawić, ale nie wiem, kto normalnie to robi. Chyba komuś, kto ma za dużo czasu.
Ale za dużo czasu dokładnie, bo my chcemy taką po prostu luźną serię zrobić, gdzie wam po prostu pokażemy mniej więcej, jak ta gra wygląda i zachęcimy was również do zagrania w tę grę, bo jest naprawdę super.
Bo naprawdę...
No i oczywiście zachęcamy was jak codziennie w każdym materiale, wbijajcie na Discorda, do Lucika, link w opisie, w komentarzu, także napiszcie, zostawcie taktyczny komentarz.
Yes.
Możecie sobie napisać cokolwiek tam, jak wam mija dzień, czy tam po prostu jakieś pozdrowienia do znajomych i tak dalej. No a tutaj odchodząc od tego tematu, to naprawdę super, super serwer, polecam, naprawdę. Ja tu jestem i no twórca jest okropny, zmusza mnie do nagrywania na YouTubie i się boję go.
Tak.
Jest tyranem, kolonistą zawsiałym, także no mówię wam, ja się go boję.
I was też ogarnę spokojnie. Wykorzystam.
Tak, on was też zmusi, więc uważajcie, ale nie tak mówiąc, już nie śmieszkując, no to naprawdę jest fajna atmosfera, fajni ludzie są na serwerze, także.
Nie, tam ma naprawdę mili ludzi. Każdy, kto jest entuzjastą gier komputerowych, to naprawdę znajdzie tam swoje miejsce. To jest bardzo miły serwer i administracja to dba. Żadnych kurde tych toksyczności.
Burt.
Nie, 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 tamtego nie znajdziecie. Więc jak ktoś lubi burdy, to nie do nas.
No.
Okej, nie wiem, czy trochę może przesadzam. Może o tak ustawię, czekajcie. O, żeby się to wyrównało. Żeby ten spadek nie był aż taki ten. Okej. No i wiadomo, trochę tutaj wyżej będzie z tej strony, to i taki troll będzie miał problem się tutaj wspiąć. W razie ataku. No tak, mogę to ustawić, dobra. Tutaj już musimy skręcik zrobić mały. W sensie nie, że z blanta, tak jak Miłosz, czy coś, tylko...
Co?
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 Co? <laughs>
What the fuck? O czym on gada, moi drodzy? Co tu się odwala?
Ja nic nie wiem.
Nie wierzę w niego. To jest niebezpieczny człowiek. Ja się go boję. On gada, że ja tu jakieś palę narkotyki, a on tak naprawdę fistech przynosi do domu i mówi: mamo, jedz, na obiad przyniosłem.
Narkołyki. <laughs>
Także no. Widzicie, on ukrywa swoją prawdziwą posturę i swoją prawdziwą naturę. On tak naprawdę jest nazistą.
Co?
Co? No nie wiem.
Jakiś cwany?
Tak, jestem cwany. Dokładnie. Masz rację. Jestem przebiegłym sukinsynem.
Dobra.
Okej. Już się jakoś tak te elementy nie łączą, ale mogę to dostosować na szczęście po swojemu.
Kurwa.
<laughs> Co to było?
Jestem zjebany.
I wanna run away, be my escape. I wanna run away, be my escape. I wanna run away. I wanna run away. I wanna run away.
Także Miłosz się uczy budować. W końcu, nareszcie go do tego zapciągnąłem.
Tak.
I nie będę oceniać i po prostu niech robi swoje.
Dokładnie.
Ja też głównie na budynki stawiam na początku. Ale naprawdę bardzo piękne budynki można postawić w tej grze i ja będę próbował to udowodnić. Czemu my tu mamy złoże miedzi? What the fuck, nie wiedziałem, że tak blisko. I nikt nie oznaczył.
Ty mordo, mam pytanie, jak ja mam budować, czy muszę drabinę postawić, żeby dalej budować, nie? No schodki sobie będę musiał postawić i dalej budować. I na ile ta wieża ma być zrobiona? Żeby ona była jakaś duża, mega wielka, taka bydlak?
Im wyższa, tym lepiej, ale wiadomo, że z czasem podstawy nie będą wytrzymywać i po prostu do pewnego poziomu nie będziesz mógł stawiać bloków czy czegoś. Więc to trzeba dobrze obliczyć z dachem, więc ja po prostu cię kiedyś tam skoryguję w pewnym momencie.
A, dobra, no to spoko.
Tymczasem co ja chciałem zrobić? Chciałem drewno zdobyć, fuck. Jestem ciekaw, co on tam wymyśli.
Doniesiesz mi drewno?
Jasne. Nie fajnie ta osada wygląda z daleka. Ja mogę coś jedną rzecz zrobić w tym? Tak z ciekawości?
No możesz, no. Ja wiem, że ty nie wytrzymiesz, jak czegoś nie zrobisz, także. Co ty odwaliłeś? Nie! <laughs> Moje kurwa. Co ty tu robisz?
Okej, bo się zastanawiam. A, wiem co zrobię.
Ta wieża ma być...
O! O! O!
Ale czemu ze strony schodów, człowieku?
Bo do środka osady! Prawda, do tego też mogę, fuck. Narobiłem nam zapasy jedzonka.
Zapraszam też do obejrzenia innych serii u Lucika, na przykład Ori albo oczywiście Dark Souls 3,
Dark Soulsy, jeszcze będą Gotiki niedługo na kanale, drugą część nagram sobie.
Gotiki, także no będzie ciekawe serie.
Dark Holosy też będą.
To będą ciekawe serie. No i oczywiście obserwujcie cały czas Lucika i bądźcie na bieżąco z jego nowymi odcinkami z Valheim.
Pasowałoby.
I czekajcie oczywiście na inne odcinki z Genshina, bo tam też mnie będzie pełno, jeszcze troszeczkę z Lucikiem ponagrywamy odcinki z Genshina, z bossami, także na spokojnie.
Dopóki mi się nie znudzisz, no.
Dopóki mu się nie znudzę, będę na kanale u niego, no chyba że mu powiecie, że jak mnie nie będzie, to dajecie mu minus subskrypcję i wtedy się przestraszy.
My to subskrypcję pierwszy raz słyszę, żeby coś takiego to mówił.
Odsubskrybujecie go na kanale i dupa.
I dupa będę dla mnie.
I powiecie, że chcecie Miłosza na odcinku i będzie musiał to zrobić. Będziecie mu stawiać ultimatum. Albo dajesz Miłosza na odcinek, albo my się nie subskrybujemy. Do widzenia.
I chłop wyjaśniony, nie ma co zrobić.
Do widzenia. Tak, tak będzie. Chyba.
They dreamed it could leave that dope for, but I'm a realist and I'm revealing the things that cut me. So fuck these feelings, come on, cut the reeling. It's time to cast again. Blast off, mask off, fuck the oxygen. Time continuing, my mind is asking when the pain will stop. We fade to black again. Shades of gray, absolutes, no truth in them. No line in the sand, I cruise to them. That troll, that bridge, I'm used to.